Jeśli po wejściu w folder wiadomości śmieci zorientujesz się, że został tu umieszczony mail od zaufanego nadawcy, możesz zapobiec takiej sytuacji na przyszłość. Wystarczy zaznaczyć ten mail na liście, a następnie kliknąć prawym klawiszem myszy i wybrać opcję Dodaj nadawcę do listy bezpiecznych nadawców. Wówczas maile od tego adresata nie zostaną umieszczone w folderze wiadomości śmieci. Jeżeli natomiast w folderze pojawiła się wiadomość od nadawcy, którego zawsze chcesz umieszczać w folderze wiadomości śmieci, wystarczy, że zaznaczysz ten mail, następnie prawym klawiszem myszy wybierzesz polecenie Dodaj nadawcę do listy zablokowanych nadawców. Przypominamy, że w każdej chwili, będąc w swojej skrzynce Exchange, możesz korzystać z opcji Pomoc.